Witam, z tej, witam, witam, z tej strony Lis Roko. Dzisiaj zdecydowałem się bardzo kon- kontrowersyjny temat zrobić, czyli obejrzeć reklamy z Coca-Coli od lat najstarszych, jakie są dostępne do teraz. Nie wiem oczywiście, ile było reklam do tego czasu. Znalazłem jakiś taki film, mam nadzieję, że jest on wiarygodny, że jest to wszystko real. Nie mam pojęcia, szczerze, bo szukałem z ciekawości, czy są od teraz, od właśnie dwa dwadzieścia pięć do niżej, ale nikt jeszcze tego nie zrobił, a ostatni jest sprzed czterech lat, więc uznałem, że zobaczymy, jak to wygląda. Jak to wyglądają nagrania, ewentualnie też dźwiękami oczywiście. Taka reakcja moja, jaka jest różnica teraz, a dziś. I jeszcze mam w razie czego przygotowane jeszcze dwa materiały dwa dwadzieścia cztery i dwa dwadzieścia pięć. Oczywiście ten dwa dwadzieścia cztery nie wiem, czy jest real, ale zobaczymy. Bo widziałem tą reklamę A I dwa dwadzieścia pięć Coca-Coli i uznałem, że chyba warto mimo wszystko, yy, no wiecie, skomentować to. Okej. Najgorsze jest to, że nie ma, nie ma tutaj nigdzie daty. Tutaj są oczywiście kanały od chłopa i jakieś inne. Najgorsze jest to właśnie w tym wszystkim, że nie mam tu napisanego roku, na przykład, który to jest rok i tak dalej, więc zobaczymy.
Packs the only real holiday refreshment. Look for this display at your store.
Czy jest różnica w ogóle między reklamami, między tym, sam tutaj materiał trwa dwadzieścia minut, plus jeszcze licząc te dwie te, no to będzie dwadzieścia, może dwie minuty ten materiał trwał, zobaczymy. Na pierwszy rzut oka pierwszy materiał wiadomo był prosty, drugi całkiem ten, trzeci już tak widać, że troszkę animowanie poszli z niektórymi rzeczami. Okej. Mikołaj se tu łazi, tu i tam. Pewnie się zapytać, dlaczego w ogóle robię taką reakcję? No bo dlatego, że już coraz bliżej świąt, nie? Coraz bliżej. Coraz bliżej święta. Okej. Interesująca reklama. Okej, to był dziewięćdziesiąty... To jest co? dwa tysiące? Hmm. Okej. No święta łączą rodzinę. No dobra, reklama.
Hello. Let me tell you about my life these days.
Ja, aha, ja tak mam ciszone słuchawki, dlatego nic nie słyszę.
It's not just cars and dolls anymore. Today, you're asking me for video games, modern stuff that has my elves working tirelessly. I'll make it with the presents, don't worry.
Okej, falstart zrobiłem mały.
But this Christmas, I wanted to write you a letter with a request.
Here goes. <clears throat>
Tu bardzo rysunkowo i to był fajny klimat też, jak myślę.
I need your help delivering the Christmas spirit.
Bardzo rysunkowe.
This is what I want for Christmas.
No.
Make a gift to a stranger. It doesn't have to be material. It could be inviting someone you know is alone this Christmas over to yours for dinner, or buying a tree he actually need from a peddler, helping someone who's run out of coins for the heater,
Tu jakaś animacja była, jakaś bajeczka też. Właśnie w ogóle tak mi się wydaje, że na przestrzeni lat, kurczę, kiedyś, kurde, rzeczywiście firmy starały się, teraz wszystko idzie pod A I i mam wrażenie, że idzie dużo gorzej trochę, nie?
or simply sharing what you
Jeśli chodzi o reklamy, przynajmniej na razie.
have. Whatever you can, whatever comes out.
Sam czasem tej telewizji już nie potrafię oglądać przez te reklamy chociażby.
You believe in me.
Chociaż nie oszukujmy się, nikt chyba nie potrafi oglądać telewizji, jak jest mnóstwo reklam.
I also believe in you.
Ale mi ostatnio naprawdę coraz więcej... Ja sobie to wytnę i tak te reklamy. No, więc jest to męczące jednak, jak są takie długotrwałe reklamy, potrwałe pięć do dziesięciu minut, a bardzo często tak jest, przynajmniej jeśli, są, le, jeśli jeszcze ktoś ogląda filmy, w tele, bardzo często tak jest na tych znanych te, telewizjach, że leci film, zostało ostatnie dziesięć minut może filmu i puszczą ci pół godziny reklam. Tylko po to, żeby później ci otworzyć te dziesięć minut i kolejne pół godziny reklam włączyć. To jest, uważam, coś, co jest naprawdę idiotycznym zagraniem, bo się już nie opłaca wtedy po prostu oglądać tego. Równie dobrze te dziesięć minut to za darmo sobie otworzysz na internecie, nie? Okej. Tutaj znowu z rysunkowego przyniesie się na żywy. Bo wszyscy ruszają Mikołajem, okej. Ta reklama jeszcze też miała sens, myślę. Bardzo dobra reklama. Ja to troszkę przyspieszę, nie? Obrazicie się chyba, nie? Dobra. Tutaj kolejna reklama. Supermarket, okej. Patrzmy. Wszyscy patrzą się w niebo, okej.
Once upon a
Widzą tego jednego. Aha.
a little girl made a great big wish.
Ale głośno.
Shake up the happiness.
Pewnie prawa autorskie mi tutaj wykrzaczy. Ale mam nadzieję, że nie.
It's Christmas time. I know you're out there.
Okej, okej. Reklama ciekawa. Akurat wydaje mi się, że tą reklamę nawet kojarzę, że kiedyś ją nawet widziałem. Ale nie, nie w takim znaczeniu, że się wszystko ruszało, nie? Że tak lekko ruszał i była pokazana właśnie postać Mikołaja i tylko tyle, ale nie, z całym światem jak się ruszał, no chyba nie widziałem tej sceny. Dlaczego mi się wydaje, że to widziałem? Tak mi się wydaje, że za dziecka mogłem takie coś widzieć, ale nie jestem pewny. Tego na pewno nie widziałem, chyba. Bym kojarzył takie miejsce.
There's a story that I once told. I wanna tell the world before I get too old.
A, czyli to jest po prostu ta sama reklama, tylko po prostu inna lokacja, nie?
And reassemble. Shake out the happiness.
Pomysłowe. Zobaczcie też tą drugą różnicę, nie? Dźwięk jest już inny. Jest cichszy. W tej reklamie jest dźwięk cichszy na muzykę, nie? W poprzedniej było głośniej, teraz jest ciszej. Więc to trochę poszli na łatwiznę, to nie wiem. Po prostu Mikołajem nic nie robili, tylko tutaj zrobili nową scenę, nie? Więc uznaję, że po prostu Mikołaj się sprawdził, to zostawiamy go, a resztę scenerii robimy inną. Więc chyba spoko. Tu widzę już bardziej nowocześnie.
And deck the halls, but it's not like Christmas at all. 'Cause I remember when you were here and all the fun we had last year. The
Tak samo mówię, nie mam pojęcia, czy ten film rzeczywiście ujrzy światło dzienne. Wydaje mi się, że powinien ujrzeć, bo mój kanał i tak nie zarabia. A to ma być tylko moja opinia na temat reklam, przez to, że się święta zbliżają, nie?
and the church bells in town, they're ringing in song, full of happy sound.
Okej. Wszyscy się dzielą Coca-Colą, oczywiście. Oczywiście tu też nie ma żadnej autopromocji, tylko uznałem po prostu, że warto mimo wszystko zobaczyć, jak na przestrzeni lat się marka rozwija, nie? Taka znana.
I remember when you
Może inne marki też możemy w przyszłości obejrzeć, ale to za- wszystko zależy od was, nie? Ta jedna mi po prostu przyszła na myśl, że chcę zobaczyć, bo widziałem tą reklamę ostatnią i uznałem, że fajnie by byłoby ocenić wszystko, jeśli byłby materiał. I znalazłem ten jeden materiał, bo wszystkie inne to tak ciężej było znaleźć.
baby, please come home. And if there was a
Bo dwa dwadzieścia cztery reklamy chyba Coca-Coli dali na prywatne, mi się wydaje, bo nie widziałem jej na oficjalnej stronie.
way, baby, won't you please come home?
Więc
And the church bells in town, they're ringing in soul, full of happy sound.
no. Okej. Podoba mi się to, że jest ta atmosfera rzeczywiście świąteczna, wszyscy rodziny i tak dalej. To, to jeszcze dało życie. Dobra.
They're singing deck the halls, but it's not like Christmas at all. 'Cause I remember when you were here and all the fun we had last
Mhm. Zastanawiam się też, czy są też pokazane wszystkie reklamy na cały świat, czy to jest reklama po prostu, że i na Europę, i na ten, nie?
I'm
Się dzieliły, no, bo nie mam pojęcia, czy się jakoś wtedy dzieliły.
should be here with me. Baby, please come home. And if there was a way, I'd hold back this tear.
Mhm. Jeszcze Facebook stary pokazany.
Baby, won't you please come home?
And the church bells in town ringing.
No. Na tych reklamach przynajmniej można zobaczyć tego starego Facebooka jeszcze, <laughs> jaki istniał. Kiedyś tak dobrze. A teraz wygląda jak wygląda, no. Okej. Może być, spoko. To jest zaś też reklama Coca-Coli. Nie wiem, czy już jakaś nowsza. Ciężko powiedzieć. Niedźwiedzie polarnym. Ma, ma to sens poniekąd. No dobra. Bardzo prosto zrobiona reklama. Bardzo prosto.
On to me as we go.
Tutaj widzę, znów się przenieśli na polarne niedźwiedzie.
And I thought this way
Zamiast ludzi im się chce robić...
is stringing us along.
Już im się chyba ten, nie, nie chciało robić z ludźmi scen, tylko chcieli pójść na animację.
No, not alone.
Nie mówię, że to coś złego jest, ale jednak no, można by byłoby się tu o różne rzeczy przyczepić, nie?
'Cause
Ale jednak to ma być animacyjne, więc no dobra, choćby tutaj... Albo nie, nie będę się czepiał. Może, może o takie rzeczy się nie będę czepiał. Disgusting po prostu. Trochę mi to przynosi ta reklama.
hey, yeah.
Tutaj oczywiście już coraz bliżej święta są, tak, są coraz bliżej.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej nas. La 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 la.
Coraz bliżej.
La la la. <laughs>
Chyba polska reklama jest, tak mi się wydaje.
Nagle zmienia,
Też nie wiem.
gdy malujesz szyby mróz.
Nie, to chyba będzie polska, bo to tak widać już po twarzy.
Pierwsze gwiazdy,
Ogólnie ten trik właśnie z tym, że można taki prezencik właśnie tutaj tą wstążkę zrobić, widziałem, że to się da zrobić do teraz nawet.
blask słów.
Będę musiał to sprawdzić kiedyś.
Cudowna noc rozpala w nas magiczną moc. Dźwięki kolendy cicho niesie wiatr.
Dobra.
Podziel się dziś radością razem z nami siądź. Największy dar ukryty w sercu masz. Biała magia
Przyspieszona wersja, muszę przyznać, lepiej <laughs> chyba brzmi.
w nastrojowym blasku świec. Czekasz na chwilę cały rok, aby ludzi bliskich znów przy sobie mieć.
Brzmi to dobrze. Nie?
Cudowna noc rozpala w nas magiczną moc. Dźwięki kolendy cicho nie.
Mogłem taką reklamę posłuchać.
Podziel się dziś radością razem z nami siądź.
<laughs> Nawet.
Największy dar ukryty w sercu masz.
Podziel się dziś radością razem z nami szeroć. Największy dar ukryty w sercu masz.
Brzmi, brzmiało to bardzo dobrze. Sorry, że tak pominąłem, ale brzmiało to tak dobrze, że <laughs> musiałem to tak zostawić, jak było. Okej, tu kolejna reklama. Tu już Coca-Cola Zero pokazana.
In my heart, in my soul, and you're here right beside
Czyli to już był ten czas, kiedy Cola Zero zawitała.
never want this day to end.
Tak pop oficjalnie.
Mm, we can watch the fire, have a Coke, and just sit here beside me.
Możecie zostawić suba i lajka za opinię moją.
Take a little of my heart again.
No. Ciekawe, czy w ogóle gdzieś na tych materiałach świątecznych była Coca- Coca-Cola Light, nie?
Yeah,
Tak w sumie nie zwróciłem na to uwagi, bo wiem, że Coca-Cola Light nie była długo znana.
there's a song in
Ja na przykład wiem, że w Hiszpanii, jak byłem, to ona była.
to sing.
Imagine being able to build an app with your name on it just by thinking about it. Meet Base forty-four.
To ona była właśnie w Hiszpanii. W Portugalii nie widziałem chyba. Prawdę mówiąc, czy ona była lepsza od Zero, czy normalnej Coca-Coli? Jak ją zamówiłem, to muszę przyznać, no była w taka smaku, jak ją zapamiętałem, nie? Nie była ani bez cukru, była taka pół na pół. Była taka w sam raz. Idealna, nie? Ale ją wycofali w Polsce już lata temu. To prawda, w sklepie Dealsie chyba da się jeszcze ją wyrwać. Tak samo jak waniliową, ale w puszce malutką. To ona się na, nie nazywa w Dealsie, jak pamiętam, ona się nie nazywa po prostu yy, light, tylko Diet Coke. Jakoś tak, nie? Chyba że ktoś znajdzie, no to to będzie ciekawe. To może się pochwalić wtedy na Discordzie. Właśnie, bo też zapraszam was na Discorda. Na Discordzie zazwyczaj staram się na bieżąco wysyłać y, informacje odnośnie materiałów, które się pojawią, pojawiają w przyszłości. Okay, no tu reklama jest fajna, ale już krótkie te reklamy robią. Tu reklama z Kevinem chyba? Coś na wzór Kevina chcieli zrobić? Ale to znowu jest stara reklama. Czy po prostu taki klimat zrobili? Nie, to jest dwa szesnaście, to taki klimat po prostu zrobili. Wiecie, to było dwa szesnaście, okej. To od dwa dwadzieścia i wyżej to w sumie nie mam, ale tak jak mówię, mam dwa dwadzieścia cztery, dwa dwadzieścia pięć jeszcze. Więc i tak będzie co oglądać. Okej, skoro to jest dwa szesnaście, to to będzie dwa siedemnaście reklama. Jak dobrze rozumiem. Okej.
Hm. No dobra, dla córki robi ojciec wszystko, ale jednak akurat wieloryb był i go wywrócił. No tak. Powiedziałbym, że okej. To, co by mi najbardziej nie pasowało, to to, że na przykład jest ten list tu i on poleciał z nim do wody, a nagle wylatuje i jest jeszcze on w całości. Ten list. Prawie nic nie rozszarpany, ani nawet nie mokry. Taka rzecz trochę sprzeczna dla mnie. Druga sprawa, za dużo tu jest scen naciąganych, które nie mają sensu, bo na przykład jak przed chwilą on dostał motor, jak on się gdzieś wspinał. To jest, to jest takie wrzucenie wszystkiego na jedną, ten, na jedno miejsce. Druga sprawa, w tak szybkim czasie by się nie dostał, na pewno. Tam. To załóżmy, że on nawet dał ten wczoraj i nie uwierzy, że w jeden dzień, więc to po prostu kwestia animacji. Kwestia animacji, po prostu animowania. Okej, i tu nagle ciężarówką jedzie jedną i tak nagle szybko wrócił. No dobra, dobra. Aha. Czyli wyszło jednak, wyszło jednak, że ta reklama ma drugie dno. Drugie, że ta wędrówka była totalnie bez sensu, bo wystarczyło, że ojciec mógł równie dobrze zobaczyć, co jest zapisane w środku. Nie musiałby w ogóle zapieprzać taki kawał drogi. Dobra, to już jest chyba koniec. A teraz lecimy na świeża reklama z dwa dwadzieścia cztery, tak pisało przynajmniej. To jest stworzona przez A I. Będziemy patrzeć, co tu jest, bo ktoś tu mi pi-, czytałem, że tutaj było zarzucanie, że driftowały kółka, nie? Ale ja nie widziałem żadnego. To za bardzo A I wygląda. To, to na dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery to troszeczkę się nie dziwię, to wygląda okropnie. To jeszcze jest do przeżycia. To wygląda, jakby silniki się przepaliły. Okej.
Zobaczmy, jak to wygląda. Rzeczywiście, tam było, że tam było rzeczywiście, jak tak spojrzeć. Było widać, rzeczywiście, jak tak spojrzeć tutaj, to tu te koło, te, te koło w ogóle nie jedzie, jedzie po prostu tak driftuje, rzeczywiście. Jak przyjrzeć, może to taki błąd był, nie? Pies jeszcze wygląda ok. To wygląda dziwacznie. Okej, animacja. No te tylne koła rzeczywiście, nie? Trochę już rozumiem, o co chodziło.
Oh, have you seen it yet?
Ale reklama nie była aż taka najgorsza chyba, mi się wydaje. Natomiast całkowicie zrezygnowali z twarzy, tylko na zwierzęta przeszli, nie? A teraz czas na najnowszą reklamę, która wyszła dosłownie cztery dni temu, jak ja to nagrywam. Nie, Mikołaja już w ogóle nie pokazują, widzę. Już im się nie chce pokazywać twarzy Mikołaja. Okej, zobaczmy. Już widzę, że koła są lepszym kątem. Okej, to mogę tu wytrzeć. Tu mi się ta reklama nie podoba bardzo. Okej, niedźwiedzie polarne się budzą, ale kurna... Ja to tak bardzo A I widzę, not ani w ogóle realistyczne. Ja na przykład widzę tutaj te A I bardzo w tych zwierzętach, nie? Po pingwinach na przykład nie jestem w stanie jeszcze jakoś aż tak zauważyć. Może troszeczkę, bo inne oczy takie mam wrażenie w tym odcieniu jest, ale może ja się tak źle widzę. To, to już, to jest uważam jeden wielki hit. To, co to kurwa jest? Przepraszam, ale to wygląda tragicznie, uważam. Powinni ze zwierząt, zwierząt się pozbyć w tych nagraniach. To jest też A I bardzo. Tutaj drzewa się świecą, okej. Miałoby to sens. Tylko tu właśnie ten kat trochę nie rozumiem, bo tutaj rozumiem, że te ciężarówki jeżdżą, ale skoro tam wcześniej, tutaj mamy, widzicie, troszkę śniegu pokazanego teoretycznie z tyłu, a tutaj wszystko jest bez śniegu w ogóle, to jest to troszkę dla mnie naciągany temat. Leniwiec pokazany w ogóle, nie? Mamy pokazany leniwiec, bo są leniwi. Okej, bociany lecą, bo jest śnieg. W śniegu. Bardzo, wydaje mi się, kontrowersyjne. Okej. Tu sobie pływają, tu jeszcze może być okej. Ale kurde, nie, nie potrafię na to patrzeć, to tak wygląda okropnie. G dwadzieścia jeden. Okej, tu króliki patrzą.
Tu czego nie rozumiem. Okej, tu też wiadomo, wszyscy chwili tak patrzą, okej, zaskoczenie. Dlaczego tu jest baner animowany z Mikołajem? To, to jest, uważam, dla mnie dziwne. Why? Dlaczego zrobili, że tutaj nie ma ciężarówki przejeżdżającej, tylko to jest, kurde, Mikołaj, który się uśmiecha na banerze animowany? Dlaczego? Jeszcze widać, że ta Coca-Cola nie jest oryginalna, można powiedzieć, bo to ma jakąś taką ciemnawą butelkę, że tak powiem. Nie będę mówił C-worda, bo nie jest to zwyk-, zwykła czerwień. Jak to wygląda? Tutaj pies się ten, to, to jeszcze, to jest, te, te psy jeszcze wyglądają tak w miarę okej. To inne wygląda dziwnie na razie. I tu się lampy świecą. Kurde, przepraszam. Tak wiem, że tak klikam, ale próbuję jakoś dostrzec się jakiś taki szczegół, czy coś tu jest takiego, czy nie ten. Okej, ludzie nagle przełażą, okej, wszyscy się chowią. Chociaż tych ludzi w ogóle nie pokazali, jak patrzeć na to. To jest typowo trailer pod zwierzęta, nie? Że są tutaj ludzie, ale są wszyscy zamazani, bo im się po prostu nie chciało otworzyć. Dlaczego wiewiórka, dlaczego tata jest na samej górze, też nie wiem. Można tu się czegoś przyczepić. Hmm. W sumie mógłbym. Jak tak spojrzycie, tutaj jest ta choinka i tutaj ta gwiazda. Chociaż to mogło być z innego kątu, mógłbym się u-, uprzeć, że to inny kąt był kamery. A tutaj, to jest, rozumiem, że daje tą gwiazdę, czy jest ta gwiazda, ale to jest biała gwiazda. Jeśli to jest oczywiście to same miejsce na koniec pokazane, no to zobaczcie, tu, tu tak wygląda prosta droga, dom i ten. Tu, tu, prosta droga i tu jest pełno śniegu, jakieś rondo i tak dalej, nie? I tu jest też gwiazda bardziej złocista. I jest, jeśli na przykład jest to pokazane jedno i to samo miejsce, no to można się przyczepić tego miejsca, że tutaj nie ma takiej drogi, jak jest pokazanej tu, nie? Nie ma prostej drogi dwu, dwukierunkowej. No tak można spojrzeć nawet z tego nagrania, że to jest bardziej taka kierunkowa droga, oni jeżdżą środkiem. Tu jest jedna droga, nie? Jeśli oczywiście to jest to samo miejsce pokazane, to można się wtedy przyczepić. Ale wydaje mi się, że chyba ja, no bo jak tak zobaczycie na te domy tutaj i te, to jednak są troszkę podobne. No. No, dla mnie bardzo kontrowersyjna ta reklama jest dwa dwadzieścia pięć. Natomiast jeszcze jakbym mógł się przyczepić, No dobra, nie, lampy są jakieś, nie? Ale jakoś tak nie przemawia do mnie ta magia. Dla mnie to jest, jak wcześniej były reklamy Real Magic, tak, tak to bym nazwał Fake Magic, bo nie oszukujmy się, Real Magic chyba było w tych starych nagraniach, jak się rzeczywiście starali, a teraz to jest Fake Magic, dlatego że to jest sztuczna magia stworzona przez A I, bądź co bądź, nie? Dlatego mógłbym to nazwać Fake Magic. Nie, ale nie chcę się też upierać, bo każdy, każdy wszystko idzie niestety tak do przodu, nie? I mówię, no z tego kątu, jak tak patrząc, jeśli to byłoby rzeczywiście, patrząc na to, ciężko stwierdzić, nie? Może być to inne miejsce, nie? Ale tak mówię, jakby się przytrzeć. Jeszcze tak się uprzeć, no ten, to, to nie wiem, co tu robi, nie? Co to ma być? Tak, tak za przeproszeniem. To nie mam pojęcia. Why? Why? Mogę się coś jeszcze tutaj czepić? Znaczy koła jadą normalnie tutaj. Chociaż mam wrażenie, że, no wiem, że jest inny kąt kamery, ale mam wrażenie, że te koła w ogóle jakby nie jadą, nie? One, one też takim swoim ruchem prostym, nie? Ja sobie muszę aż dać na dwadzieścia pięć. No nie. Nie jadą, kurwa. I co, znowu im się nie chciało, ja? No dobra. No dobra. Albo ja coś źle widzę. Bo tu widać, że jeszcze koła jakoś jadą. O, tu. Ej, bez jaj, tu było widać, bo było widać, że się kręci, nie? A tu? Nie widać nawet, że się kręci, nie? Okej. Jest się, można o coś przyczepić. Tak jak mówię, tutaj na przykład jest pokazany z tyłu teoretycznie śnieg, nie? Tu nie ma tego śniegu, to też jest takie kontrowersyjne leciutko. Ale dobra, ja się już nie będę przyczepiał, to jest najnowsza reklama, nie wiadomo co jeszcze by mi powiedzieli. To jest tylko moja opinia luźna. Ja dziękuję za oglądanie. No, moim zdaniem uważam, że przyszłość marka A I wygląda przyszłościowo dla firm beznadziejnie. Chyba że znów wrócą do tego, co było, czyli rzeczywiście tworzyć fajne, fajne materiały reklamowe, a nie takie byle co, bo wygląda to okropnie troszeczkę. No i co, i tyle. Dziękuję za oglądanie.